Witam wszystkich słuchaczy serdecznie. Pozwolę sobie poruszyć pewną kwestię, na którą natykam się od dłuższego czasu wśród znajomych, a także obcych, czy też w internecie zobaczyłem. Chodzi mi konkretnie o zdanie, stwierdzenie, które często kieruję do własnych dzieci, a i też nie, bo można to skierować do młodszych znajomych, współpracowników. To stwierdzenie brzmiące: kiedy ja byłem w twoim wieku, to... Albo jak miałem tyle lat, co ty. Najczęściej wypowiadamy te zdania, aby pokazać drugiej stronie, że byliśmy w stanie coś zrobić, kiedy byliśmy młodsi, a oni nie. Najczęściej ta fraza pada po to, by zmotywować daną osobę do dalszego działania. Ale cóż, życie pomimo naszych dobrych chęci często nie odzwierciedla naszych intencji. W tej frazie druga strona często odbiera to na dwojaki sposób. Albo że próbujemy się wywyższyć, albo odwrotnie, że naśmiewamy się czy też szydzimy. Ja chciałbym w tej sprawie, w tej wypowiedzi skupić się na momencie, kiedy zwracamy się do dzieci w ten sposób. Otóż żyjemy w czasach, które postęp świata wyprzedza nas samych. Głównie można to dostrzec z punktu technologicznego. trzydzieści lat temu filmy, które oglądaliśmy, patrząc bardziej na science fiction, byliśmy zachwyceni technologią futurystyczną. Bawiliśmy się i naśladowaliśmy wiele postaci, a także nawet gadżety z filmów prowizorycznie konstruowaliśmy z papieru bądź czegoś tam. Dziś można powiedzieć, że sporo z nich nie tylko jest w życiu, ale nawet wyprzedziła wizję sprzed dwudziestu trzydziestu lat. Chociażby Star Trek i komunikatory, które używali, są wręcz śmieszne w porównaniu do dzisiejszych telefonów, czy też płaskie duże telewizory. Osobiście bardzo interesuję się akurat technologicznymi nowinkami i zapewniam Was, że to, co dziś mamy dostępne na rynku, jest niczym w porównaniu do tego, co zostało skonstruowane jako prototyp i leży gdzieś w magazynie, bo ekonomiczny stan świata, tudzież ludzie nie są gotowi na wprowadzenie go na rynek. I nie chodzi tylko o technologię, ale też o infrastrukturę, jak samoloty, pociągi, taksówki. Większość z Was w młodzieńczym wieku mogła pomarzyć o wyjeździe na zagraniczne wakacje, a nawet jak jechaliście, to była to duża wyprawa i najczęściej dość droga. Dziś stojąc na ulicy mogę kilkoma kliknięciami w telefonie wezwać taksówkę.
która zabierze mnie na lotnisko. Jak dobrze pójdzie, to za bilet lotniczy, na przykład do Francji, zapłacę mniej niż za pociąg z Krakowa do Gdańska. To jest wręcz zadziwiające. Można wyskoczyć rano do Paryża, wejść na wieżę Eiffla i na kolację być już w domu. Przy dobrych wiatrach nawet na obiad. Ta opcja jak wiele możliwości daje, a z drugiej strony ile zabiera. Wcześniej musieliśmy się z wszystkim zapoznać. Co, gdzie, mapami, wymieniać pieniądze. Zmuszeni byliśmy do ogarnięcia wielu spraw, aby udać się w taką wyprawę. Dziś absolutnie jest to zbędne. Telefon z roamingiem i karta Visa. Masę problemów przez to, które sami borykaliśmy się, zostało usunięte. Ale za to i o ile jest łatwiej. Dzięki temu możemy się skupić na innych problemach, tudzież nowych doznaniach. Dziś odpalamy aplikację w telefonie, do tego możemy to zrobić głosowo, bez wklepywania po klawiaturze i mamy mapę, która nas zaprowadzi tam, gdzie chcemy. I teraz po co ludziom mapa papierowa? To jest tak, jakby nam za dzieciaka zabrano tą mapę papierową, którą każdy kierowca miał w samochodzie i każdy harcerz w spodniach. I dano nam do ręki sekstans. I przy jego użyciu i gwiazd wrócić do domu? Ale po co? Jak mogliśmy używać mapy papierowej i kompasu? A dziś po co nam mapa i kompas? Jak mamy telefony? Możemy mieć nawet telefon satelitarny, które będą działać nawet mimo braku zasięgu w lesie. Innym przykładem jest rozpalanie ogniska. Kiedyś większość młodych potrafiła rozpalić ognisko. Dziś wręcz skauci harcerze do tego nie dopuszczają, bo B H P, bezpieczeństwo. A co jeśli by się dziecko poparzyło przy tym? Hm. Pozwy ubezpieczenia, skargi posypałyby się lawiną. Sam za szczeniaka nieraz łapiąc stopa jechałem na pace samochodu jakiegoś pick-upa i nie było to problemem. Dziś momentalnie ktoś by to zgłosił i zaraz wyłoniłaby się policja, dając mandat. Jako dzieciak chodziłem zbierać złom, by mieć na kino, w którym leciał jeden, może dwa filmy przez cały dzień. Dziś żaden legalny skup złomu nie odkupi od nieletniego ani kawałka metalu. Rozwój świata nie tylko odebrał coś, co mieliśmy wcześniej, ale też dał bardzo wiele innego. Po prostu świat się zmienił, zrobił krok do przodu. Dla dzisiejszej młodzieży on właśnie taki jest normalny, a to, co my przeżyliśmy, jest reliktem. Główną zaletą świata, który ja dziś postrzegam, to inspiracja i dostęp do informacji, których wcześniej nie było.
Pamiętam, jak pewne książki techniczne były dostępne tylko w języku angielskim i to w księgarniach. A chcąc się z tego nauczyć, to siedziałem ze słownikiem w ręce i sam tłumaczyłem dla siebie książkę. Dziś parę kliknięć i ta książ- tą książkę mogę mieć w jednym języ- w jakim języku tylko zechcę. Do tego różne rozwiązania albo jak coś zrobić. Wystarczy trochę pooglądać YouTube'a i brać się do dzieła. Też słyszę często, że młodzież ma dostęp do informacji, jakiego my nie mieliśmy, a nie chce korzystać. A ja się zapytam, czy za młodych lat nie słyszeliście nieraz stwierdzenia, dlaczego nie przeczytasz? Wszystko jest w książkach. I jak się zapytam, ilu z was chodziło do księgarni i kupowało książkę, aby czegoś się nauczyć? Czegoś spoza szkolnego materiału. Ilu z was udawało się do biblioteki, aby przeczytać coś na jakiś temat? Fakt, mieliśmy może nie aż taki dostęp informacji, ale mieliśmy także. I wielu z nas nie korzystało z tej opcji tak samo jak dzisiejsza młodzież. Młodzież dziś ma o wiele większą wiedzę na temat świata niż my w ich wieku. Kiedyś takim oknem na świat był na przykład wiadomości wieczorne. Dziś o pewnych sprawach możemy się dowiedzieć, zanim jeszcze gazeta lub wiadomości wieczorne to przedstawią. Przepływ informacji jest tak przeogromny, wręcz niemożliwy do zaabsorbowania przez ludzki umysł. Kolejna sprawa to zwykła infrastruktura. Kiedyś o wiele spraw musieliśmy zawalczyć, stać w długich kolejkach albo jechać na drugi koniec miasta, bo tylko tam dany produkt był dostępny. Dziś wiedza co, gdzie i jak jest zbędna, bo otwieram stronę internetową i w zasadzie wszystko, co chcę, mogę mieć choćby z drugiego końca świata. I to w ciągu kilku dni, a jak dobrze pójdzie, to na następny dzień. To nie młodzi ludzie są problemem. Czy nie oni nie mają tych umiejętności, co my kiedyś, bo nie chcą, tylko dzisiejszy rozwój świata. Wręcz na to im nie pozwala, ale daje im dużo innych opcji rozwoju, których my sami nie mieliśmy. Chociażby szkoły i kierunki studiów. Kiedyś mogliśmy nawet nie idąc na studia wyliczyć możliwe kierunki, a dziś jest to ciężkie, aby student danego uniwersytetu wyliczył, co oferuje dany uniwersytet. Nie możemy porównywać samych siebie i tego, co robiliśmy w przeszłości do dzisiejszych czasów i młodych ludzi. Tego nie da się porównać. Wręcz gwarantuję, że dzieci naszych dzieci też nie będą mogły tego zrobić, gdyż świat nie stoi w miejscu, tylko wciąż się rozwija, ewoluuje. Czy nam się podoba ten rozwój? Jednym tak, innym nie. Zmartwię wszystkich. To jest coś, czego nie jesteśmy w stanie zatrzymać.
Mam nadzieję, drodzy słuchacze, że ta wypowiedź pozwoli wam spojrzeć trochę z innej perspektywy na młodsze pokolenie. Jeszcze taki na zakończenie dorzucę mały dygres, bo pewnie pojawi się pytanie, a co jak prądu zabraknie i tak podobne. Kiedyś w większości domów był zapas świec. Jak zabrakło prądu, dostawy z sieci były niestabilne i przerwy się zdarzały. I co? Była gorsza infrastruktura niż dziś, a jednak jakoś przeżyliśmy. Co więcej, dziś już mało kto trzyma świecę na taką okazję. A jeśli ma, to najprawdopodobniej dla relaksacji o jakimś miłym zapachu. Dziś mamy powerbanki i dostęp do elektryczności jak nigdy wcześniej. Świat przetrwa. Ale jeśli będziemy rozwodzić się na temat katastrofy wielkiej czy wręcz apokalipsy, to zmartwię was. Umiejętność czytania mapy i rozpalania ogniska nie jest czynnikiem, który pozwoli wam przetrwać. Przetrwają wtedy najsprytniejsi, a nie najbardziej doświadczeni. Pozdrawiam.